Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii G T A S A D Y O M Misje Projektantów. Dzisiaj będę dla was miał misję od pana Peelotka. Będzie to jego druga misja, podzielona na trzy części. Koniec kolejki, alternatywna wersja. Misja została podzielona na trzy w sumie części, czyli będzie to takie nawiązanie mocne do podstawki. Zobaczmy, jak ta misja będzie się prezentowała. Odpalajmy część pierwszą. Koniec kolejki, alternatywna wersja, część pierwsza. W misji występuje minigun, nie wolno ci go użyć. I żeby nie było sapów, C J zawiózł Sweeta do Pałacu Kraku i został na zewnątrz. Przejdź przez pierwsze piętro. No dobra. W takim razie przyjąłem do wiadomości i zobaczmy, co tu mamy. Widzę, że mamy takie różnorodne wyposażenie. Granat, trochę kałacha, odrobinkę strzelby bojowej i deagle. No dobra, no to zacznijmy sobie od tego pistoleciku i ruszamy w takim razie w górę. Dokładnie. I tutaj wychodzi, dobra, musimy być czujni. Biorę sobie to P M-kę. I tutaj jakieś obiekty są, dobra. No to w takim razie zobaczmy teraz kałachem. O, i ma minigana. Ten balas, ok. I tak jak autor powiedział, nie mogę go zabrać, to w takim razie ja go nie będę... To znaczy zabierać mogę chyba, ale nie mogę go użyć. No to nie będziemy go używać, ale tą kamizelkę to żebym pamiętał, żeby tu była. Dobra, wchodzimy w takim razie tutaj do tego legowiska żmii, jakby to tak można powiedzieć. Dobra, tam są jacyś na górze, w takim razie się pozbądźmy ich. Dobra. Głowy powłączane chyba. O fuck, karabinek, dobra, słyszę. I okej, teraz wrócę się po tą kamizelkę kuloodporną. Chyba zabrałem tego minigana przez przypadek. Nie, znikł już, dobra. No nawet bardzo dobrze. Tutaj jakaś policja wjechała, ale widzę, że chyba już nie żyją chłopaki. W takim razie lecimy dalej. Yy, dobra. Okej. Rozwalamy. Dobra, przeszliśmy. I pewnie na schodach jakiś czeka, co nie? Oczywiście. O, jakiś Rusek z combat shotgunem, dobra. Okej, jeszcze niech ja sobie zobaczę, czy tutaj ktoś jest. Jest jakieś życie, który, o którym będę pamiętał. M cztery, superowo. Bardzo chętnie sobie ją zabiorę. I dobra, tego granata będziemy jeszcze trzymać na wyjątkową okazję. Przejdź przez drugie piętro. Dobra, tutaj próbuję się chować. Znowu minigun jakiś. No, ładnie się schował. Dobra, okej, mamy go. I co tu mamy? Dobra, wygląda na to, że trafiliśmy właśnie do tej fabryki narkotyków chyba małej. Dokładnie tak jak było w tamtej misji z podstawki, tylko tutaj znowu jakiś gościu. No tym razem chyba od S S-ów, tak? Z tego co widzę. E, tutaj jest jakiś gościu przez płomienie, trochę go nie było widać, ale wzrok jeszcze mnie nie myli na szczęście. Dobra. I wiecie co? Wracam teraz po to zdrowie. Tak będzie najlepiej. Ono chyba powinno gdzieś tam... O, wyrzutnia rakiet, nieźle. Dobra, też się przyda. Ile? Jeden nabój, dobra.
E, no to w takim razie pozwólcie, że sobie to zabiorę. Wolę tutaj bezpiecznie grać. Generalnie, bo nie chce mi się generalnie powtarzać misji. Z głupoty tym bardziej. Skoro jest możliwość tego, żeby zebrać apteczki, to czemu ich nie zbierać po prostu? Co szkodzi poświęcić te dwadzieścia sekund, szczerze mówiąc. Lepiej zrobić to raz porządnie. Ja akurat takiej zasady jestem. Dobra, rozwaliliśmy tego gościa i ruszamy dalej w takim razie. Tutaj został kolejny balast, ok. No i dobra, wchodzimy w takim razie dalej. Jesteśmy już na trzecim piętrze chyba, czy na drugim? Na trzecim poziomie to jakby, dobra. Tutaj wyskoczył pewnie. Jest to tak fajnie zaprogramowane, czy nie? Nie. A jednak są, dobra. Dobra, dobra, tylko za blisko trochę, ale nie szkodzi, już po nich, superowo. Ładny wybuch. I tam jest kolejne życie, ale sobie jeszcze je zachowamy na później. Przejdź przez trzecie piętro. Dobra, i tutaj pewnie jest ten minigun zwalony. W takim razie ja już tutaj szykuję się. Uff, fuck, dobra. To był fajny, to był zły strzał. Ale mamy jeszcze tego granata, który się idealnie tutaj nada. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie to lepiej. Powinno być chyba lepiej, tak, udało się. Dobra, chyba nie żyje ten koleżka. A nie, jednak jeszcze stoi. Dobra, zabrałem chyba obrotówkę, ale nie używam jej oczywiście. Pamiętam o tym doskonale. I tutaj kolejni są, jakiś z pompką. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, butelki jakieś. Dobra, tutaj jakaś stripteaserka chyba. Kobieta lekkich obyczajów. Jakby to ująć ładniej chyba. Dobra, już rozwalę te butelki. Nie wiem w sumie po co tracę amunicję, ale jakoś tak wolę <laughs> je rozwalić. Lubię może strzelać w butelki. O typie, dobra. Okej, teraz to trzeba już na serio myśleć, bo mam małą ilość życia. No tutaj żadnej apteczki nie ma. Dobra, no to zobaczmy. To ładny pomnik Big Smoke'a. Tak, i nawet Big Smoke'a z bety. <laughs> Jak skończę, chętnie podłożę C cztery pod głowę i jaja. Dobra. Czy tutaj jeszcze ktoś będzie? Tak, jest jakiś koleżka z kałasznikowem. Już się zlikwidujmy. Nie, miniguna nie mogę użyć. I teraz pytanie jest, czy tutaj jakieś apteczki czekają. Tak, są, ale jest jakaś, już widzę ją, dobra. No, żebym uważał. Dobra, teraz lecisz tam prosto do tego miejsca. Okej, i tam po drugiej stronie pewnie jest. Jeśli się nie mylę, dokładnie wyskoczyła. Spoko. I dobra, zarąbiście. W takim razie ruszamy dalej. Teraz strzelba bojowa. No to chyba cię porąbało, koleżko, trochę, no ale dobra, jeszcze tej beczki nie zauważyłem. Nie wiem, czego jej nie rozwaliłem, dobra. Teraz czytaj uważnie. Na drugą część nie dostaniesz broni. Musisz ustawić player z takim wyposażeniem, jakie masz.
Dobra, zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało. No dobrze, w takim razie nie czekajmy i zaczynajmy tą drugą część alternatywnej wersji końca kolejki. Ustaw sobie broń. Tenpenny? Gdzie jest Big Smoke, ty kupo gówna? Proszę, proszę, gdzie twój brat? Nie potrzebuję wsparcia, żeby sprzątnąć taki syf jak ty. A co do Big Smoke'a, już dawno leci do Liberty albo Vice. Jebać to. Czas umierać. Zabij Tenpennego i jego wsparcie. O fuck, dobra. Eee, dobra, to w takim razie trzeba sobie użyć. I zaczynajmy w takim razie. Dobra. Eee, to jest Tenpenny, dobra, bo tak właśnie patrzę, dlaczego on nie ginie. I okej, to będzie łatwizna, dokładnie. I odstrzelę mu dupę zaraz. Dawaj, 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 dawaj. E, tutaj jeszcze jest jakiś koleżka, następni, dobra. Te pały weszły. I tutaj jakaś P M K, fuck, tutaj jest ich jeszcze więcej niż myślałem. Dobra, ale na szczęście tutaj nie będzie, oni nie są jakimś problemem, szczerze mówiąc. Ogólnie łatwizna. I dobra, pora zlikwidować Tenpennego. Dobra. I do widzenia. Dobra, jeszcze coś próbują. To chyba jakiś następny szturm przyszedł teraz, czy co? Tak mi się wydaje, chyba weszli teraz następni przez różne wejścia. Okej, udało się w takim razie. C J, słuchaj. Sweet, Big Smoke leci do Liberty. To chciałem ci powiedzieć. I Tenpenny nie żyje. Do budynku wkroczyła policja i gangi. Uciekaj stamtąd. Strzelanina doprowadziła do roztopienia rdzenia. Masz niewiele czasu, zanim cały budynek eksploduje. Ewakuuj się z budynku. No dobra, mam tylko trzy minuty, no to do roboty w takim razie. Tutaj jakaś broń jest, w takim razie sobie z niej skorzystam. I ruszamy w drogę. W takim razie. I lecimy. No, tutaj jeszcze nikogo nie spotkałem, o dziwo, dobra. Miałem podłożyć właśnie tę <laughs> bombę, ale nie zdążymy niestety. W razie ruszamy dalej.
Dobra. Mhm, tutaj pewnie ktoś jeszcze? Nie, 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 nie. I pytanie, czy tutaj jakiś minigun będzie? Nie, tym razem tylko kałasznikow. Dobra. Ruszamy w takim razie dalej. Zeskakujemy, dobra. Mamy gaśnicę, super. Yy, no dobra, trzeba jej użyć w takim razie. Może mi to jak, jakoś długo nie zajmie. Dobra, jesteśmy na miejscu i widzę, że ci ludzie się ze sobą strzelają. A nie, jednak nie zauważył, o dziwo, dobra. No to pora go zlikwidować. I tutaj widzę, że już się pozabijali, zarąbiście. Myślałem, że wejdę w sam środek bitwy, a tu popatrz. Sami się pozabijali, jak miło. Od razu życie jest łatwiejsze. Dokładnie, <laughs> tylko jeden przeciwnik zamiast dziesięciu. No dobra, może mniej, ale na pewno mogło być ich więcej. Dobra, idziemy dalej w takim razie. Mhm. Dobra, coś tutaj wybuchło. Dobra, myślę, że przejdziemy sobie obok. Tam nie be... O fuck, ogień, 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 ogień! Dorwał mnie, tam nie będziemy wchodzili. Dobra, zobaczmy, co tu jest grane. No to do widzenia, panowie, tak jest. I tam chyba są jacyś federalni, dokładnie. Dobra, i tutaj mamy całe towarzystwo, w takim razie zlikwidujmy ich czym prędzej. Dobra. I co, i chyba czysto, możemy iść dalej, zarąbiście. Dobra, to jest jakiś kolejny gościu. I chyba tyle, co nie? A nie, tu jeszcze jakiś wyskoczył. Od Riffa gościu i tyle, jesteśmy na miejscu. Misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w takim razie pozostaje nam już tylko część trzecia. Okej, no to do dzieła w takim razie. Wygląda jakiś pościg prawdopodobnie za Big Smoke'iem, z tego co tutaj widzę. Dobra. No i co? I przełączyliśmy się chyba na C J'a, okej. I co my tu mamy? Mamy czarnego... E, kurde, jak to się czytało? Parania, czy kurde, co chuj wie co tak naprawdę, dobra. Nieważne, widzę, że tutaj gonimy Big Smoke'a, jesteśmy w dosyć bliskiej odległości od niego, ale tutaj jacyś przeciwnicy już są, dobra. Zaczynamy w takim razie. Do roboty. Tak, jakieś gliny już za nami jadą. Więc ta broń to nie jest jakaś zajebista, szczerze mówiąc, wolałbym tego właśnie uziczka, ale teraz ładnie ich położyło, dobra. No dobra, no to odległość to naprawdę jest wyjątkowo bliska, ale chyba ten jego samochód jest niezniszczalny. Dobra, czy tutaj ktoś jest? Tak, następnie w takim razie od S S-ów tym razem, dobra. No to rozwalmy go, strzelę mu bańkę, udało się. Tutaj musiałem zrobić teleport gracza, bo aktorzy nie chcą jeździć po torach kolejowych.
Dobra, spoko, nie ma problemu akurat. No i dobra, wkraczamy do El Corona, widzę. Tak, jakieś koktajle Mołotowa. Pod... Motor nam się podpalił. Pytanie, czy może wybuchnąć. Mam nadzieję, że nie ogólnie. Mm, dobra, Big Smoke to chyba coś tutaj, coś mu nie pykło. Dobra, jesteśmy na miejscu. I widzę tam jakiegoś Apacha i chyba jesteś Andromeda albo A T czterysta. To moja szansa. Przejmij helikopter wojskowy. To jest Andromeda chyba. O fuck, ale teraz nie zauważyłem ich w ogóle. W tych ciemnościach jakichś. Dobra, nieważne. Do roboty, pewnie będzie startował. No zatem do roboty, dokładnie. Zestrzel Big Smoke'a, tylko pytanie, czy mi się uda. Dobra, może zdążę, zanim wystartuję. Teraz, do roboty. Albo karabinkiem go, dobra. Karabinek go dorwie. Czy my mu coś robimy? Pytanie. No nie jestem pewien. Dobra, chyba go mamy. Tak, tak, tak. Widzę, że już wybuchła. Tylko pytanie, czy to się nie zbaguje jakoś. Dobra, chyba się udało. Co on tak skręcił w ogóle? Rzeczywiście jakiś zbagowany <laughs> samolot, zobaczcie, o co chodzi. Ale on nie może spaść do wody coś. Do oceanu. Zaraz misję przegrał. Kurde, zbagowało się totalnie. I chyba przegrałem... A nie, nie, nie przegrałem misji, dobra, całe szczęście. To za...
All we had to do was follow the damn train, C J.
Ostatnio przeszedłem sobie G T A San Andreas i powiem tak. Jebać G T A sześć, jebać G T A Vice City, jebać Michaela i Franklina oraz Trevora. Jak ma wyjść G T A, to San Andreas dwa albo San Andreas Stories. Misja wykonana, szacunek plus. Czyli widzę, że autor przekazuje takie osobiste wrażenia swoje. Dobra, taka dodatkowa sprawa w sumie. No dobrze, w porządku, a zatem nadszedł czas na podsumowanko tej misji. Od razu na samym wstępie wam mówię, że to będzie prawdopodobnie najdłuższe podsumowanie ze wszystkich dotychczasowych. I będę miał tu naprawdę sporo, sporo, sporo do powiedzenia, bo argumentów jest naprawdę cała masa. W takim razie zaczynajmy. A zaczynamy oczywiście standardowo od plusów. Co mi się tutaj podobało? Podobało mi się to, że mieliśmy różnorodne wyposażenie oraz że ilość amunicji naprawdę została ograniczona do minimum. Wyszło to całkiem ciekawie. W ciągu całej misji naprawdę pisownia trzymała zadowalający poziom według mnie. Ilość wrogów, ilość akcji jest naprawdę, naprawdę imponująca i sporo się w tej misji działo, to trzeba przyznać. Rozmieszczenie apteczek, kamizelek kuloodpornych naprawdę fajnie współgrały w tej misji. Można było je zbierać bez żadnego problemu, można było myśleć właśnie przy ich zbieraniu, to fajnie współgrało, tak jak mówię. Umieszczenie tych drobnych obiektów również było całkiem pozytywną rzeczą według mnie.
Wszyscy nasi wrogowie również mieli różnorodne wyposażenie. Stworzyło to naprawdę całkiem sporo możliwości w zakresie strzelaniny. W ciągu strzelaniny również, czy akcji całej, pojawiło się trochę dyskusji. Nie polegało to tylko generalnie na zabijaniu, takie odniosłem generalnie wrażenie. Podobało mi się także e, ucieczka całkiem z tego budynku. Naprawdę całkiem ciekawie, fajnie e, wprowadzone te efekty. One z pewnością były naprawdę fajnym urozmaiceniem tego dzieła i to mi się również podobało. Na końcu także dostaliśmy drive-by, który był naprawdę fajnym urozmaiceniem tej misji i również podobało mi się pomysł na zastrzelenie Big Smoke'a. Taki fajny pomysł, wsiadł do samolotu, mieliśmy go zdjąć za pomocą Huntera, którego przechwyciliśmy od wojskowych. To był całkiem ciekawy pomysł i z pewnością był on dla mnie efektowny. No i oczywiście misja była rozbudowana. Skoro została podzielona na trzy części, to z pewnością musiała być ona rozbudowana. I jeżeli chodzi o plusy tej misji, to już jest dla mnie wszystko. Przejdźmy sobie teraz do minusów. Pierwszym minusem, już na samym początku, jak zauważyłem, misja nie ma praktycznie żadnej ciekawej podbudowy. Dostaliśmy tak naprawdę tylko jedną cutscenkę, która mówiła nam o tym, że Carl Johnson przywiózł Sweeta pod ten krak Big Smoke'a i tak rozpoczął się szturm. I to jest wszystko. Ja oczekiwałem w tym miejscu coś dużo ciekawszego. Jakaś cutscenka wprowadzająca. No jakieś naprawdę ciekawe wprowadzenie, ciekawa podbudowa, wymyślenie jakiejś ciekawej fabuły. Tyle tak naprawdę mogę powiedzieć, bo to, co tutaj dostaliśmy, no to jest po prostu za słabe, no. Był tutaj zdecydowanie potencjał na coś więcej. W pierwszej części również w tytule jest błąd, koniec kolejniki <laughs> i mamy koniec kolejki, więc to jest taka drobnostka. Kolejną taką rzeczą jest taka właśnie, autor mi tłumaczył, żebym nie podnosił żadnego miniguna. To dla mnie minigun nie jest bronią w ogóle, która pasuje do gangów i, i w ogóle nie powinno być w tej misji. Takie jest moje zdanie tutaj na ten temat. Według mnie także poziom strzelaniny tej był całkiem w porządku, ale mógł być jeszcze lepszy. Zabrakło mi przede wszystkim wyłączonej dostatecznej ilości głów. Za łatwo te bańki właziły, ta akcja mogła jeszcze bardziej się rozkręcać, gdyby o to, gdyby to zostało generalnie zadbane. Nie rozumiem szczerze mówiąc także jeszcze jednej rzeczy, dlaczego członkowie Varrios Los Aztecas walczą po stronie Big Smoke'a oraz da-, walczą w ramię w ramię z Vagosami, którzy po prostu są ich wrogami. A najśmieszniejsze dla mnie było to również, jak w czasie drive-by'u generalnie my gonimy Smoke'a, S S-i nas jacyś gonią. Ten gang w ogóle nie pasuje do tej sytuacji, tym bardziej po tej stronie. I według mnie no to nie zostało tutaj najlepiej to dobrane.
Według mnie także ten moment jest nie najlepiej tutaj zrobiony. E, tak, ma, podchodzimy do tego niewidzialnego punktu kontrolnego i właśnie wychodzą ci wrogowie. Problem w tym, że ten punkt kontrolny jest za blisko ustawiony tych beczek. Oni za późno wychodzą, oni są praktycznie przed nami już stoją i jak wysadzimy beczki, to zabijemy również siebie. Ten punkt kontrolny powinien być w tym miejscu. Oni po prostu sobie dojdą do tych beczek. My będziemy w wystarczającej odległości od tych beczek, wybuchnie, a tak musimy zawracać i psuje to tempo akcji. Jak dla mnie dziwną sprawą również jest to, że te kobiety lekkich obyczajów chwy-, chwytają za broń i pomagają <laughs> tym gangosom nas zatrzymać. No kobiety lekkich obyczajów to tutaj ja domyślam się, że pracowały. Mogły też zostać oczywiście porwane, zniewolone, no ale dla mnie raczej jest wątpliwe to, że chwyciłyby jakąkolwiek broń, by zatrzymać jakiegoś gangstera. One by się bały, by się ukrywały w jakichś pomieszczeniach, żeby po prostu tylko trzymać się z dala od walki. Myślę, że to byłoby takie normalne zachowanie, e, takich postaci według mnie. Przejdźmy sobie teraz do cutscenki z Tenpennym. Według mnie ta cała cutscenka jest za krótka. Nie było tutaj żadnych ciekawych, interesujących dyskusji, żadnych jakichś ciekawych dialogów, a to był przecież bardzo istotny element, element fabuły G T A San Andreas. Naprawdę, można tu było stworzyć dużo ciekawsze dyskusje. Tak naprawdę jedynie co dostaliśmy informację o tym, że tam Smoke tam, e, rusza do Liberty City i zaczyna się walka. No naprawdę można było tu stworzyć dużo ciekawą dyskusję, dużo ciekawszą dyskusję. Zabrakło mi tej dużo ciekawszej dyskusji. E, co więcej, właśnie atakują nas tutaj policjanci. W porządku, tylko nie pasują mi tutaj agenci federalni. No Tenpenny mógł mieć pod kontrolą tam jakichś żółtodziobów, czyli tą niższą policję. Takich tych policjantów, właśnie takich o, takich zwykłych. Ich antyterrorystów jeszcze mógłbym też zaakceptować, ale raczej nie federalnych. Federalni to jest po prostu jakaś inna półka, półka taka wyższa. Jej nie jest tak łatwo zmanipulować, a tym bardziej jakiś skorumpowany gliniarz raczej wątpię, żeby zmanipulował akurat federalnych, bo to jest inna półka. Nie pasowali mi po prostu w tym momencie według mnie. To jest takie w sumie już moje osobiste zdanie. Tutaj mamy również taką rzecz, że tamten agent federalny jest, e, właśnie na górze tutaj. To moje jest pytanie takie zasadnicze, jakim cudem on się tam dostał, skoro, e, ta policja szturmowała ten budynek. Tutaj nie ma żadnych schodów z tego co widzę, to nie mam pojęcia, jak on się mógł tam dostać. Według mnie tylko gospodarze tego budynku mogli być, e, na tym szczycie, ale na pewno nie osoby szturmujące, oby się nie zdążył w ogóle tam wdrapać. Według mnie nie było nawet takiej możliwości. Teraz przechodzimy sobie do części trzeciej, ten drive-by. Jak on się rozpoczyna? No jesteśmy wrzucani znowu znikąd praktycznie w akcję. Brak jakichkolwiek cutscenek wyjaśniających, w jaki sposób w ogóle C J znalazł tego Big Smoke'a na takim obszarze.
Wiemy tylko tyle, że on podróżował do Liberty City, ale nie wiemy którędy, w jaki sposób. Należało to wyjaśnić w jakichś cutscenkach. Po drugie, odległość w tym pierwszym etapie tego drive-by'u, odległość między tym motorem a samochodem Big Smoke'a jest za mała. On jeździ zdecydowanie za blisko nas i no ta jego ucieczka nie jest według mnie zbyt skuteczna. Po trzecie, dlaczego ten Big Smoke jeździ tym czarnym samochodem swoim, który on został, przypominam, chyba wysadzony w pierwszej misji z podstawki. A później Smoke sobie zakupił nowe, szybsze i ciekawsze auto, więc nie wiem, jaki sens jest umieszczenie w ogóle tego pojazdu, takiego wyjątkowego akurat w tym momencie. Co więcej, ten drive-by, no za długi on nie był, on trwał około minuty. Powinien być dłuższy, powinno to, ta akcja powinna trwać dłużej, tym bardziej, że zostało to umieszczone w oddzielnej części. Kolejna taka dziwna sprawa. Dlaczego wóz strażacki i policyjny samochód jest jednocześnie blokadą? Od kiedy wóz strażacki składa się jako blokada policyjna? Nie mam pojęcia. Kolejny błąd. Ta blokada w ogóle jest bez jakiegokolwiek nadzoru. Ci gangosi wszyscy mogą sobie podpierdolić albo wysadzić te wszystkie pojazdy służb porządkowych. Służby porządkowe raczej muszą kontrolować e, te swoje rzeczy. W przypadku takich drive-by'ów również nie powinno być takich sytuacji, że gangi i policja jednocześnie ścigają gracza. Gangi i policja to nie nadają się do tego, żeby wspólnie ścigać bohatera. No po prostu policja nie współpracuje z przestępcami. I nie mówię, że te dwie grupy nie mogły się pojawić w ogóle w tym całym drive-by'u. Po prostu każdy etap powinien być zarezerwowany dla jednej profesji, czyli w jednym etapie ściga nas policja, a dopiero w drugim etapie, gdzie nie widać tej policji, zaczyna nas ścigać gang. Tak powinno to być w miarę rozplanowane według mnie. Kolejna drobnostka, no to było ciekawie zrobione, e, muszę przyznać, ale problem w tym, że Big Smoke się zatrzymywał na tym podjeździe. Sprawdziłem sobie ten błąd wielokrotnie, on za każdym razem się powtarzał, więc domyślam się, że jego droga została zakończona w tym miejscu, a nie powinno tak być, że on się zatrzymuje nagle, bo nie najlepiej to wygląda. Następnie mieliśmy tutaj cutscenkę, z której zrozumiałem, że Big Smoke wsiada do tego samolotu. W porządku, tylko dziwnie to wygląda według mnie, że ci wojskowi są ustawieni w takiej pozycji, jakby obserwowali w ogóle to całe zdarzenie. Że jakiś członek gangu sobie wsiada po prostu do samolotu i <laughs> startuje z nim z lotniska, a oni w ogóle nie reagują. No najlepiej byłoby według mnie, aby ten Hunter i ci wojskowi byli ustawieni dużo dalej i by po prostu nie widzieli tej sytuacji. To jeszcze bym zaakceptował, ale to, że oni sobie patrzą na tą sytuację, to jest dla mnie dziwne. E, czy Big Smoke sam kradł ten sam samolot? No sam nie wiem. Jest taka oczywiście też możliwość, że jego ludzie mogli po prostu tutaj na niego oczekiwać w tym samolocie. No ale to tym bardziej wojskowi takie coś obserwują i raczej nie powi-, nie przeszliby generalnie bez reakcji według, e, obok takich zdarzeń. Tak przynajmniej według mnie.
I ostatnią taką rzeczą, o której jeszcze powiem, chodzi mi o zakończenie misji. No autor przekazuje tutaj swoje wrażenia. Nic do tego oczywiście nie mam, oczywiście mogło się to jak najbardziej pojawić, ale chodzi mi o to, co się stało ze Sweetem w tej całej misji. Żadnego podsumowania z tą postacią. Nic, totalnie. Misja powinna się skończyć spotkaniem według mnie Carla Johnsona i Sweeta i powinniśmy podsumować te wszystkie ważne wydarzenia. Bo to przypominam, że to był bardzo istotny element podstawki G T A San Andreas i powinniśmy w tym miejscu dostać coś dużo ciekawszego niż to, co tutaj dostaliśmy. Takie jest moje zdanie na ten temat. I jeżeli chodzi o moje argumenty tej misji, to już jest wszystko. Ostateczne podsumowanko, co mogę powiedzieć? Akcja stała tutaj na całkiem solidnym poziomie, widać, że autor trochę nad nią popracował. Starał się również, aby ta misja była rozbudowana, z czego wynikają generalnie, z czego wynika ilość tych argumentów. Pisownia stała tutaj na zadowalającym poziomie. Było takich fajnych, ciekawych elementów również tutaj wprowadzonych, ale przede wszystkim zabrakło mi ciekawszej fabuły, ciekawszych dyskusji i do tego dochodziła naprawdę spora ilość szczegółowych błędów. I nie ukrywam, że ta misja po prostu miała zdecydowanie potencjał na coś więcej. Można było tu naprawdę, było tutaj pole do popisu, można było stworzyć naprawdę swoje historie, swoją fabułę, ale niestety no nie wyszło to według mnie najlepiej, ale wcale nie było również najgorzej. Moja ostateczna ocena tej misji, ze względu na ilość tych błędów, to będą dwa siedemdziesiąt pięć gwiazdki. Misja nie najgorsza, troszeczkę czuję niedosyt, ale nie było wcale też źle. To tyle ode mnie, jeżeli macie coś do dodania, zapraszam, komentarze na was czekają, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć!